Dziś omówimy szczegóły planów przebudowy Warszawy Wschodniej, pokrótce. Zapraszam do oglądania. Remont Warszawy Wschodniej ma się rozpocząć zaraz po zakończeniu remontu Warszawy Zachodniej, a mianowicie w 2026 roku. Niestety termin rozpoczęcia prac ani wykonawca nie są znane. Wiadomo zaś, że remont mają przejść perony, układ torowy wraz z polepszeniem komunikacji między dochodzącymi do owej stacji liniami kolejowymi, stacja ma zyskać nowy dach, bardzo podobny do tego na Warszawie Zachodniej oraz ma co jasne zostać dostosowana do nowoczesnych norm bezpieczeństwa i dostępności dla osób ograniczonej mobilności. Odświeżenie mają przejść hale dworcowe oraz okolica dworca. Ponadto wybudowana ma zostać ulica pod stacją w rejonie aktualnego dojścia do nastawni. Ulica ma łączyć Lubelską i z Kijowską tunelem. Stacja uzyska ponadto nowy układ sieci trakcyjnej, nowy system informacji pasażerskiej i wiele innych małych zmian. To na tyle. Dzięki za uwagę.